Witajcie, to z Kości, szybka wrzutka. Dziś na stole Dobry Rok, czyli nowość od wydawnictwa Lucrum. Tutaj jeszcze w wersji KS-owej, czyli bardzo ładnie wydana, przyjemna gierka, w której to jako zwierzaki budzimy się po zimowym śnie i ciężko pracujemy po to, żeby przygotować się do zimy, kiedy to wtedy będziemy sobie siedzieć już w naszym domku, odpoczywać i korzystać z wszelkich przyjemności. W grze tej będziemy mieli nasze domostwo, nasze dwie rodzinne kości, a także zestaw czterech zwierzaczków. No ja tu akurat gram jeżowcem, ale mamy też lisy, czy tutaj jakieś zające, wiewiórki, inne szopy. Będziemy oczywiście zbierać takie ładne zasoby, jak jakieś tam owoce, kamienie, włóczkę, czy nawet pieniądze i książki. No a wszystko to po to, żeby tak naprawdę kupować sobie przyjemnostki, czyli takie karty z różnymi rzeczami, które będą nam dawały oczywiście punkty, czyli to, co jest w serduszku. Niektóre będą miały jakieś modyfikatory, będą się kombiły z innymi kartami, czyli coś, co możecie dobrze znać na przykład z Everdella. Będziemy też mieli takie karty, gdzie to będą jakieś tam części naszej na przykład posiadłości. No i tak samo będziemy dostawać punkty, będziemy dostawać jakieś zdolności lub będziemy je dokładać do góry na planszy, tak żeby każdy z graczy mógł z nich sobie skorzystać, a dzięki temu, że my jesteśmy właścicielem, co zaznaczamy sobie własnymi domkami, będziemy dostawać też jakieś profity. No dobra, no jak wygląda gra? Jak widzicie, mamy dużą planszę. Zaczynamy od tego, że układamy sobie karty łąki i lasu. Zaczynamy oczywiście od wiosny, a będziemy grać przez 8 miesięcy, aż do późnej jesieni, kiedy to grę zakończymy. Mamy wzgórze, gdzie będą kostki wioski, mamy rzekę z kołem, mamy dalej targowisko, mamy gospodę, gdzie będą różni przybysze się pojawiać, mamy dziuplę sowy, która to właśnie załatwia nam różne ciekawe przedmioty. No i będziemy mieli warsztat z tymi tu kartami. Zaczynamy od tego, że najpierw przybywa jakiś do gospody nowy wizytor. No i mamy informację, co za daną wartość na kostce będziemy mogli wykonać, a także co się dzieje przez cały miesiąc. I tu na przykład kamień i złoto mogą być na zmianę wykorzystywane. No to oczywiście będziemy mieli dużo różnych rzeczy, bo będą jakieś dodatkowe surowce lub tych surowców mniej, będziemy mogli się czymś wymieniać i tak dalej, i tak dalej. Jak już się pojawi ten przybysz, bierzemy nasze rodzinne kostki, kulamy nimi i zostawiamy sobie wynik. Te takie nasze ładne łapki to są po prostu tutaj szósteczki. I teraz, jak już to wykonamy, to bierzemy wszystkich naszych robotników i wystawiamy tutaj na tych okrągłych polach. Na jednym polu może stać kilku różnych. My oczywiście możemy być tylko raz na danym polu. Pola te pokazują, co za dane ułożenia kostek będziemy mogli zrobić. Czyli tutaj musimy położyć 3 kostki, a łączna ich wartość musi być 6 lub mniej, aby dostać dwie księgi. I teraz mamy tylko te dwie pierwsze kostki rodzinne, którymi rzuciliśmy i znamy wynik. Następnie musimy ustawić wszystkich naszych robotników. Gdy wszyscy gracze to robią, to pierwszy gracz w danej rundzie rzuca dopiero tymi kostkami wioski i dopiero widzimy, jakie są wyniki. Czyli może okazać się, że pójdziemy gdzieś, gdzie nie będziemy w stanie tego spełnić. Wtedy na szczęście dostaniemy taki żetonik z plastrem, który pozwala nam modyfikować w następnych już ruchach jakąś kostkę +1, -1. Oczywiście jak już znamy ten wynik, to przychodzi po kolei tura każdego gracza i musimy te kostki odpowiednio rozmieszczać tam, gdzie mamy pracowników, aby dostać odpowiednie rzeczy. Czyli na przykład dane surowce, przy czym mamy informację, że przy różnych porach roku różnych surowców może brakować. Możemy się wymieniać, możemy dostawać znowuż jakieś surowce na rzece, możemy odwiedzić gości w gospodzie, zarezerwować sobie karty na rękę, czy to w ciemno, czy to konkretną. Czy tutaj opłacić od razu koszt, żeby postawić sobie taką kartę i postawić domek, co da nam punkty. Przy czym domki mamy tylko 4, więc musimy to jakoś rozsądnie położyć, żeby później, kiedy trafi się jakaś super karta, nie żałować, że już nie mamy dostępnego domku. No i oczywiście, gdy już wszystko zrobię, to następnie, jeśli mam jakieś karty na ręce, mogę je opłacić, no to mogę sobie zagrać. No i jak już wszystko zrobię, mogę ściągnąć swoich ludzików, kostki bez zmiany w wyniku odkładam z powrotem tu na wzgórze i robi kolejny gracz. Gdyby zostały mi jakieś luźne kostki rodziny, to mogę właśnie położyć na tych kartach, o których już mówiłem, czyli położę tutaj, dostanę 2 jabłka, a Tomek jako właściciel dostanie jedno jabłko. No i co? No i tak naprawdę gramy tak przez 8 rund. Zmienia się oczywiście co chwilę pierwszy gracz, tu oznaczony takim fajnym robalem. Zbieramy zasoby, zasoby te tak naprawdę wymieniamy na karty, staramy się karty tak dobierać, żeby kombować je z innymi, tak jak na przykład tutaj fotel bujany daje mi 5 punktów, ale jeśli posiadam przynajmniej jeden kocyk, to wygeneruje mi dodatkowe punkty. Tutaj na przykład na spiżarni za każdy zestaw dostanę 2 punkty, więc jak widzicie ostro w to szedłem i sobie zbierałem. Na koniec gry podliczamy właśnie te serduszka, to co mamy na kartach, to co nam wychodzi z tych powiedzmy kombosików, a także jeśli nam zostały jakieś pieniążki, książki lub czy zasoby, za to też dostaniemy punkt. No, gra jest tak naprawdę z tych prostych, takich naprawdę familijnych, ale jeśli lubicie takie proste kombinowanie, to na pewno przypadnie Wam do gustu, tym bardziej, że wygląda naprawdę świetnie, no przynajmniej jeszcze w tej wersji z tymi drewnianymi wszystkimi zasobami. Na koniec takich ciekawostek wśród kart możemy znaleźć planszówki z takimi dosyć chyba znanymi, lubianymi, które tu możecie poznać. Ta może akurat w Polsce nie wyszła, ale też bardzo ciekawa gierka. No także co? Jeszcze raz, jeśli lubicie lekkie, familijne granie i takie, które naprawdę bardzo ładnie prezentuje się na stole, no to Dobry Rok jest dla Was. Także oczywiście zachęcamy do spróbowania. A jeśli nie możecie się doczekać polskiej wersji, no to zapraszam na nasze wydarzenia, do naszych klubów, gdzie tę grę i wiele innych będziecie mogli sobie zagrać. Dzięki za uwagę i do kolejnego. Cześć.